Tequila. Nikt nie wie, skąd się wzięła. Pewnego dnia szaman Kabuki Joe, wygnany przez swoje plemię za spółkowanie z córkami wielkiego szefa, odnajduje ją na pustyni, nieprzytomną, przysypaną piaskiem, tuż obok wraku rozbitego samolotu, dookoła którego walały się puste butelki po tequili. Dziewczyna nie pamięta, kim jest, jak się nazywa i co właściwie spowodowało jej amnezję. Kluczem do przeszłości wydaje się być tatuaż na jej ramieniu, wykonany dziwną techniką i częściowo zamazany, który tworzy litery ułożone w niezrozumiałe hasło A, G, A, V. Tequila, otoczona opieką szamana, szybko regeneruje siły. Prędko ujawnia także swoje niezwykłe zdolności. Okazuje się, że posiada wyjątkowo szczegółową wiedzę na temat osiągnięć starej cywilizacji. Świetnie zna się na walce wręcz, potrafi posługiwać się każdym rodzajem broni, ma wiedzę medyczną i techniczną, a na dodatek potrafi błyskawicznie posłużyć się odkopanymi przez Kabukiego artefaktami z przeszłości. I jako człowiek wydaje się być istotą niemal doskonałą, inteligentną, piękną, wyjątkowo silną i sprawną fizycznie, a przez to również pewną siebie i zarozumiałą. W nieprzyjaznym świecie zawieszonym pomiędzy jedną a drugą apokalipsą, Tequila szybko pokazuje, co potrafi. Dokonuje niezwykłych czynów i stopniowo staje się swoistą legendą. Na jej sławie zyskuje także sam Kabuki, wygnany i zmuszony do pustelniczego życia, przez które nieco miesza mu się w głowie. Któregoś dnia szaman odkrywa stare proroctwo mówiące o tym, że na zapomnianym przez bogów świecie niespodziewanie pojawi się bohater, człowiek doskonały, który spadnie z nieba na pustynię i zacznie odbudowywać cywilizację. Kłopot w tym, że Tequila, choć niemal doskonała, nie chce słyszeć o proroctwach i ratowaniu świata. Zamiast zostać bohaterką, wolałaby raczej dowiedzieć się, kim tak naprawdę jest. Poznaj uniwersum Tequili. www.projekttequila.blogspot.com. Tequili szukaj także na Facebooku.